Dzień dobry, witam serdecznie moich widzów po dosyć długiej przerwie. Pod jednym z komentarzy ostatnio znalazła się taka uwaga, że dawno nic nie nagrywałem i nie wrzucałem. No rzeczywiście, no to trochę z pół roku się zeszło. Tam pod spodem było przypuszczenie, że prawdopodobnie miałem dużo pracy. No troszkę tak, troszkę nie. No przede wszystkim były wakacje i miałem troszeczkę urlopu, także i byłem zupełnie offline. W związku z tym włosy mi troszeczkę urosły, jakoś ostatnio nie mogę trafić do fryzjera, ale poza tym wszystko w porządku, żyję, nie wyjechałem. Filmik dzisiaj pewnie wrzucę, pokazuję tutaj dzisiejszą gazetę na wszelki wypadek z dzisiejszą datą, tak? Nie wiem, czy było widać, a data jest strasznie malutka. O, proszę bardzo, można sobie sprawdzić, że filmik rzeczywiście dzisiaj powstał. Wszystko jest ze mną w porządku. Żyję, nie zwariowałem i wszystko jest w porządku. Jak to jest w ogóle z tą pracą? No rzeczywiście, troszkę tej pracy mam ostatnio, przy czym tu jest taki problem, że ponieważ tutaj przyjąłem pewien profil kanału i rzeczywiście tak jest, że czasami są takie momenty, że tej pracy nie ma. Wtedy mógłbym jakiś filmik nagrać, ale ja nie bardzo wiem wtedy tak naprawdę o czym rozmawiać, ponieważ właściwie to praca, moja praca w zawodzie architekta dostarcza mi tematów i to jest tak, że paradoksalnie w momencie, w którym mam pracę i te tematy same aż się tak pchają, coś prosi, żeby o tym wręcz opowiedzieć, no to niestety nie bardzo mam czas nagrywać filmiki. No a w momencie, w którym jest przerwa, to tak naprawdę nie bardzo mam o czym gadać, a te wszystkie sprawy, tak naprawdę ja staram się o tym nie pamiętać i zapomnieć. No generalnie tu z prowadzeniem kanału mam trochę problemów. Może dzisiaj w takim razie, wracając po pewnej przerwie, o nich opowiem. Pomijam oczywiście problemy natury technicznej. To jest coś, z czym się każdy, kto próbuje jakieś filmiki kręcić i wrzucać, boryka. To jest kwestia właściwego sprzętu, ale to jest rzecz do opanowania. Moje filmiki są amatorskie, robione są za pomocą telefonu. Bardzo przepraszam, jakość jest jaka jest. Myślę, że jest wystarczająco dobra i na razie nie zamierzam tutaj w sprzęt i w montaż inwestować. Problemy są tutaj między innymi, jeden z tych problemów to jest moje podejście tutaj do świata, do pracy. I ja nie chcę specjalnie tutaj tego eksponować i pokazywać, ale ktoś, kto ogląda mój kanał, to prawdopodobnie już się zorientował, że ja mam dosyć krytyczne podejście do świata.
I tak naprawdę swojego wykonywanego zawodu jakoś tak bardzo nie lubię. Także nie chcę tutaj mówić o moich frustracjach, o tym, jak tu czasami można naprawdę w pracy w zawodzie architekta zwariować. Od tego są inne kanały. Zauważyłem, że niektórzy wręcz prowadzą kanał, gdzie to jest ich głównym tematem, także nie chcę tutaj o różnych depresjach i takich sprawach opowiadać, żeby im nie odbierać chleba. Także ten temat pomijamy. Ja mówię o zawodzie architekta z troszkę innej perspektywy niż tego można było się spodziewać, bo mówię z perspektywy osoby, która w tym zawodzie pracuje i która pracuje nad dokumentacją i w związku z tym to, o czym mówię, te sprawy w tym widać. Bo tu niewiele osób tak naprawdę, prawdopodobnie nie mających z tym nic wspólnego, zdaje sobie sprawę z tego, na czym ten zawód polega, co to znaczy być architektem. Dla mnie być architektem to znaczy tworzyć architekturę, ale architekturę zbudowaną, a nie papierową. To nie o to chodzi, żeby stworzyć projekt, no ale żeby coś powstało. No i w tym celu też oczywiście projekt trzeba stworzyć, ale to jest projekt, nie rysunek, nie wizualizacja. I ja o tym mówię i mówię, jakie są realia, zwłaszcza że one się zmieniają, bo coś innego jest potrzebne, żeby się na architekturę dostać. Tutaj głównie decyduje rysunek, umiejętność rysunku odręcznego. Coś innego jest potrzebne, żeby na tych studiach się utrzymać i żeby te studia ukończyć, co jest konieczne, jeżeli chce się być architektem. I ja tutaj też mam <laughs> jakieś doświadczenie, co prawda trochę stare, bo tak zupełnie niepostrzeżenie okazuje się, że już minęło mniej więcej 20 lat od czasów, kiedy ja studiowałem. Przyłapuję się na tym, że to już tyle czasu minęło i moje doświadczenia mogą być troszeczkę nieaktualne. Natomiast przerobiłem studia dosyć gruntownie, ponieważ udało mi się spędzić na studiach kilkanaście lat, podczas gdy normalnie studia powinny trwać 5 lat. No miałem przerwy, wznawiałem studia i udało mi się również zaliczyć taki stan, że na początku byłem studentem, który został po prostu z uczelni, przyznajmy się uczciwie, wyrzucony za brak postępu w nauce, ale kiedy wróciłem, to nawet udało mi się osiągnąć tak wysoki wynik, tak wysokie oceny, że otrzymywałem stypendium za oceny. Tak więc Odkryłem tą tajemnicę, co trzeba zrobić, żeby się na studiach utrzymać i mało tego, żeby mieć przynajmniej teoretycznie wyniki. Coś innego jest potrzebne, żeby te studia ukończyć, żeby stworzyć pracę dyplomową i zauważyłem, że część osób również i na tym się potyka, że udaje im się ukończyć studia zgodnie z programem, natomiast nie składają pracy dyplomowej. Coś innego jest potrzebne, żeby pracować w zawodzie. To jest to, o czym ja teraz mówię, jestem teraz na tym etapie, ale coś innego, zupełnie inne umiejętności są potrzebne, żeby zdać egzamin, żeby otrzymać upragnione uprawnienia do projektowania, do tworzenia dokumentacji, żeby stać się członkiem Izby Architektów i dopiero wtedy jest się takim prawdziwym architektem i można prowadzić własną autorską pracownię i tworzyć własną architekturę i wtedy również zupełnie inne umiejętności, zupełnie inne rzeczy się robi. Zupełnie inne umiejętności są potrzebne. Kanał na YouTube niestety pochłania dużo, wymaga dużo pracy, pochłania dużo czasu, wymaga talentu aktorskiego, którego ja w sobie w ogóle nie odczuwam i niestety nie mam. Także niestety w tym temacie już niewiele jestem w stanie zrobić. Próbowałem tutaj, dostałem pod jednym z komentarzy również prośbę, że ktoś oczekuje na następne pogadanki, tylko bez tej paskudnej tapety w tle. No, bardzo mi przykro, ponieważ na wykonanie tej wspaniałej tapety, z której jestem bardzo dumny, poświęciłem pewnej niedzieli kilka godzin i kosztowało mnie to, że plecy bolały mnie przez następny tydzień. No ale skoro tapeta się nie podoba, no to trudno, to jej w takim razie nie ma i ponieważ nie mam nic lepszego, no to w tle tymczasem będzie bałaganik u mnie w pokoju. Chciałbym pozdrowić wszystkich moich widzów, którzy oglądają ten filmik i przede wszystkim wszystkich moich subskrybentów. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, natomiast niekoniecznie zachęcam, ponieważ nie ukrywam, że z jednej strony wielką przyjemność sprawia mi rosnąca <laughs> ilość subskrypcji, która zawsze spada zresztą po tym, jak umieszczę jakiś filmik. To tak właśnie nauczyłem się korzystać z czegoś takiego jak statystyki kanału i zauważyłem, że zawsze jak wrzucam filmik, to dzieją się dwie rzeczy. Rzeczywiście wzrasta ilość wyświetleń chwilowo i spada ilość subskrypcji. Także rozumiem, że generalnie moje produkcje są dla moich subskrybentów rozczarowywujące. Bardzo przepraszam, bardzo mi przykro. Natomiast nie ukrywam, że oczywiście jest mi bardzo miło, kiedy ktoś, że ktoś jednak moją tutaj skromną produkcję ogląda. Jest mi bardzo miło Jeżeli ktoś decyduje się subskrybować mój kanał, no traktuję to jako osobiste takie docenienie mojej pracy. Natomiast nie zachęcam oczywiście do subskrypcji, bo do niczego to nie służy. Nie zachęcę również do wciskania dzwoneczka, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym następnym filmiku, który się na moim kanale pojawi, bo ja i tak wrzucając filmik, to staram się tam odznaczyć przy publikacji powiadomienie subskrybentów, także staram się nie być nachalny i się nie narzucać. Tak więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to myślę, że i tak moją produkcję znajdzie. Natomiast ja może nie będę się tutaj za pomocą dzwoneczka tutaj domagał oglądania. Zachęcam natomiast do zadawania pytań i zazwyczaj jeżeli ktoś w komentarzach jakieś pytanie zadaje, to ja staram się odpowiedzieć najrzetelniej jak potrafię to, co wiem, bo czasami odpowiedź brzmi po prostu nie wiem. Jeżeli ktoś się mnie pyta na przykład, jaką szkołę wybrać, jeżeli chce zostać architektem, no to jest ciekawe, skąd takie pytania są, skoro statystyki <laughs> mówią, że nikt w wieku poniżej 18 lat nie ogląda mojego kanału, a tymczasem zdarzają się, znaczy w danych demografia mam informację, że procent widzów w wieku poniżej 18 lat 0, a tymczasem pojawiają się w komentarzach pytanie, jaką szkołę wybrać. No nie wiem, co mam na ten temat myśleć. W każdym razie odpowiem może tutaj, nie wiem niestety. Moja rada jest taka, należy sprawdzić, jak wyglądały egzaminy na daną uczelnię w zeszłym roku. Jeżeli nie wiemy, jak będą wyglądać w roku, w którym ktoś zamierza zdawać, trzeba zobaczyć, co jest premiowane i na podstawie tego podjąć decyzję. Ja uczyłem się w liceum ogólnokształcącym i raczej takie rozwiązanie polecam niż technikum budowlane. Przy czym polecam mimo wszystko wziąć udział w zajęciach z rysunku. Polecam, żeby znaleźć jakąś szkołę rysunku i niezależnie od nauki w liceum nauczyć się rysować odręcznie od profesjonalistów, od ludzi, którzy się tym zajmują. Warto przy okazji zdobyć kilka innych informacji dotyczących chociażby podstaw rysunku technicznego albo budownictwa, po to, żeby później, albo tworzenia grafiki, po to, żeby później nie mieć problemów na samym początku studiów.
Ci, którzy oglądają tutaj mój kanał, być może zauważyli, że mam tutaj kilka niedokończonych cykli. No, tak rzeczywiście jest, z różnych przyczyn, bardzo przepraszam. Początkowo formuła mojego kanału zakładała, że będzie to internetowy kurs rysunku właśnie dla osób, które chcą zostać architektem. No ale okazało się, że to nie wyczerpuje wszystkich moich zainteresowań i tego, o czym mam ochotę mówić. W związku z tym na kanale pojawiły się chociażby filmiki dotyczące moich pasji, na przykład krótkofalarstwa. I okazało się, że tych filmików tam nagrałem całkiem sporo. To jest oczywiście wiedza amatorska. No, krótkofalowiec jest radioamatorem, a nie profesjonalistą, chociaż ja studiowałem, bardzo krótko co prawda, na Wydziale Elektroniki Politechniki Warszawskiej, później zmieniłem to na architekturę. Tym niemniej moja wiedza w tym temacie pozostaje amatorska. Zresztą ostatnio jest ona już troszeczkę przeterminowana, ponieważ od bardzo dawna niestety nie uczestniczę już w zajęciach w klubie krótkofalarskim i niestety sam ostatnio już łączności nie prowadzę, nie jestem na bieżąco, nie zajmuję się konstruowaniem sprzętu. Dlatego mogę dzielić się moją wiedzą, która jest niestety już troszeczkę przeterminowana, ale pewne rzeczy się nie dezaktualizują, tak samo jak 20 lat temu 2 plus 2 równało się 4, tak samo teraz pewne podstawy, jeżeli chodzi o konstruowanie sprzętu, pozostały bez zmian, przy czym są teraz różne możliwości, które pozwalają rozwiązać mnóstwo problemów, które właśnie 20 lat temu były wielkimi problemami. Teraz nie jest to żaden problem i o tym też staram się mówić. W każdym razie pewne cykle pozostały niedokończone z różnych przyczyn. Czasami jest tak, że ja się po prostu na jakimś szczególe potknąłem, chcąc zrobić filmik rzetelnie, ale później <laughs> okazało się, że ponieważ ten cykl jakoś nie cieszy się popularnością, że te filmiki z tego cyklu mają po 100-200 wyświetleń, to jest oczywiście nic. Nikt tego nie ogląda, to jakoś tak skrzydła mi bardzo często opadają i tracę ochotę na kontynuowanie pracy. Bardzo przepraszam, no ale nie traćmy nadziei, dopóki jest życie, jest nadzieja, tak więc być może jeszcze te cykle doczekają się ukończenia. No może ostatnim takim problemem, o którym jeszcze chcę tutaj powiedzieć przy okazji, tutaj się zwierzę, na jaki napotykam prowadząc mój kanał, to jest kwestia poufności i praw autorskich, czyli tego, co ja właściwie mogę bez problemu tutaj na kanale pokazać.
Przed chwilą pokazałem na przykład dzisiejszą gazetę wyborczą i ponieważ ja zazwyczaj jednak włączam monetyzację, chociaż umówmy się, że przychody z reklam z AdSense'u tutaj na kanale to są absolutnie groszowe sprawy, zwłaszcza przy tej skali wyświetleń, jaka jest na moim kanale. Mój kanał zupełnie się nie liczy ani pod liczbą subskrybentów, ani pod względem liczby wyświetleń. Tym niemniej wolałbym nie mieć problemów, że ktoś nagle znajdzie ten filmik i będzie tutaj próbował udowodnić, że ja próbuję zarabiać właśnie pokazując treści, które do mnie nie należą, czyli w tym wypadku na przykład właśnie taką gazetę i ktoś tu może próbować udowodnić, że gdybym nie pokazał tej gazety, mój film nie byłby taki atrakcyjny. I to dotyczy również tutaj tych kwestii, o których tutaj chcę mówić, ponieważ bardzo często chcąc mówić czy o jakimś układzie elektronicznym, czy wracając do tematu mojego kanału, o jakimś rysunku albo o kwestiach architektury związanych na przykład z dokumentacją, bardzo często jest tak, że mój wywód powinien zostać poparty jakimś rysunkiem. Jednak językiem architekta jest rysunek. Ja mam tutaj wątpliwości, po pierwsze, czy mi wolno daną rzecz pokazać, jeżeli to jest na przykład fragment dokumentacji, której ja nie jestem ani autorem, ani współautorem. Po prostu nie wiem, wolno mi, nie wolno mi, nie wiem. Ktoś mógłby mieć do mnie pretensje i to mnie bardzo skutecznie powstrzymuje przed poruszaniem pewnych kwestii, no bo po to, żeby sprawę wyjaśnić, powinienem na rysunku pokazać, o co chodzi. Jednoczesne szkicowanie i mówienie jakoś nie do końca wychodzi, a pokazanie rysunku może zostać przez kogoś potraktowane jako naruszenie praw autorskich. Na przykład oto rozbił się jeden z moich ostatnich cykli dotyczących budowy domu. Próbowałem nagrać filmik dotyczący fundamentów i nie ukrywam, że tutaj właśnie kwestia szkicowania i jednocześnie jej mówienia spowodowała, że ten filmik wyszedł bardzo nieatrakcyjnie. Zacząłem się jąkać, wyszło bardzo długo. No, filmik niekoniecznie nadawał się do publikacji, nie był zbyt atrakcyjny, nawet jeżeli cokolwiek wyjaśniał. I na razie na tym stanęło, ale miejmy nadzieję, że jeszcze uda mi się do tematu wrócić. W każdym razie drugą kwestią jest kwestia poufności pewnych danych, ponieważ mógłbym przynieść fragmenty dokumentacji, nad którą aktualnie w pracy pracuję, ale tu jest taka kwestia, że wolałbym tych rzeczy nie pokazywać, ponieważ rysunek jest pełen informacji, które w jakimś sensie są informacjami poufnymi, jeżeli one dotyczą na przykład nazwy klienta, albo adresu inwestycji, albo szczegółów konkretnych rozwiązań, które no jednak powinny pozostać w jakimś sensie niejawne. I nigdy, ponieważ na rysunku jest mnóstwo informacji i <laughs> nigdy nie wiadomo, które z nich mogą okazać się w jakimś sensie szkodliwe. Może się tak zdarzyć, że szkodliwe dla inwestycji okaże się na przykład ujawnienie jej adresu. I przykładem takiej sytuacji, wydaje mi się, że już można o tym mówić, była taka sytuacja, no, ona nie była specjalnie nagłaśniana, ale o niej mówiło się w środowisku mniej więcej 20 lat temu, kiedy był prowadzony taki wewnętrzny przetarg na dosyć prestiżowy budynek w bardzo prestiżowej lokalizacji. Do udziału w tym przetargu zostały zaproszone chyba 4 wiodące pracownie. Wśród nich była pracownia prowadzona przez młodych, zdolnych, <laughs> wybitnych architektów. I oni właściwie wygrali ten wewnętrzny przetarg i praktycznie mieli to zlecenie już w kieszeni i mieli ten budynek projektować. Natomiast pochwalili się tym, zaczęli to, kiedy jeszcze te wyniki nie zostały ogłoszone, być może to wynikało z braku doświadczenia, prowadzący tą pracownię zaczęli już rozpowiadać, że oni to będą robić. No i finał tego taki, że tego zlecenia nie otrzymali i to zlecenie otrzymała ich konkurencja, najgroźniejsza. A w rezultacie ten budynek zresztą i tak nie powstał, więc nie ma o czym gadać. Tak więc tu jest tego typu problem, że właściwie powinno się mówić bez nazwisk, bez adresów, a prawo budowlane określające zakres i formę projektu budowlanego, to powiedzmy, że to nie jest, że to jest jakiś element prawa budowlanego. Wyraźnie określa, że na każdym rysunku taką informację należy podać. Teraz ja nie wiem, czy przed omówieniem jakiejś dokumentacji ja mam na przykład to zamazywać, mam robić specjalne wydruki, nie wiem. Tak więc mam tego typu wątpliwości, które mi przeszkadzają. Ostatnio może tego typu wątpliwością, jaką mam, prowadząc kanał, są różne kwestie moralne, które się w mojej pracy pojawiają, ale wydaje mi się, że na ten temat nagram zupełnie inny filmik. Ponieważ widzę, że dochodzę już do 20 minut, tutaj na ściągawce mam napisane, że jeszcze chciałem opowiedzieć o tym, czym zajmowałem się ostatnio, bo będzie to ten temat miał być potwierdzeniem kolejnym mojej tezy, <laughs> czym zajmuje się architekt i okazuje się, że wcale nie zajmuje się projektowaniem budynku. Ale może na razie zakończę, a O tym, co robiłem ostatnio, opowiem kiedy indziej, zwłaszcza że wczoraj okazało się, że sprawa wcale niestety się nie zakończyła, ponieważ klient zadzwonił, że będą konieczne następne poprawki, natomiast nawet nie wiem jakie, ponieważ nie mieliśmy nawet czasu z nim na ten temat porozmawiać, także dowiem się dzisiaj. Bardzo dziękuję za oglądanie, serdecznie wszystkich pozdrawiam, no i mam nadzieję, że wkrótce jeszcze coś opublikuję. Wszystkiego dobrego.